Nie upuść swojego telefonu challenge. Znajdujemy się właśnie na 8-metrowym rusztowaniu, a chłopaki w swoich łapkach trzymają już telefony nad przepaścią.
Siemano.
W dzisiejszym odcinku moim zadaniem jest jak najbardziej utrudnić im życie, żeby jak najszybciej któryś z nich wyrzucił telefon za burtę.
Jak Szaku, wysoko?
Jest ciężko, stary, ciężki ten poniedziałek.
No, ciężki bardzo.
Waszym zadaniem natomiast jest teraz zostawić łapeczkę w górę oraz suba z dzwonem, żeby nie przegapić więcej kontentu z rusztowania i z wysokości, a ja teraz już bez przedłużania zabieram się do roboty. Minęło już dokładnie 2 minuty, a to oznacza, że czas na pierwsze utrudnienie. A pierwszym utrudnieniem jest piórko.
No to ciekawe. Tak, piórko?
Piórko.
Jakie piórko?
Idzie lekko jak piórko.
Gilgotanko?
Nie!
<laughs> Gilgotanko nad przepaścią 10 metrów?
Już ręka pali, stary.
Stary, ja nie chcę nic mówić, 2 minuty minęły, a bark, moi kochani, już jest czerwony, nie?
No, ostro daje.
Dobra, i tak to wygram, stary.
Stary, nie ma szans.
Stary, ci się prędzej loki wyprostują, niż ja to przegram.
Prędzej ci się zrobią, niż ja to przegram.
<laughs> Zobaczymy. Moi drodzy, zapauzujcie teraz film i napiszcie w komentarzu, kto wygra, Farell czy Szaku. I zobaczymy na samym końcu faktycznie, co się wydarzy, więc dawajcie.
Ja mam tutaj przygotowane dwa pióreczka, którymi troszeczkę pomiziam ich po nosku.
<laughs> Pamiętaj, że nie możesz przeszkadzać, nie?
Jak tam? Jak tam?
Super.
Nie swędzi ci nosek? To może Krystiana poswędzi?
Nie.
Ja tam noska.
Wsadź mu może do noska, coś poczuję.
Tak, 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 do noska, do noska od razu. Rozumiem, że my nie możemy interweniować w żaden sposób.
Nie możecie interweniować i nie możecie przekładać telefonu z ręki do ręki oczywiście. Musicie cały czas trzymać. Zostaw to! To też, tego też nie ma!
A, nie wolno gryźć?
Minus punkt, no.
To nie wiedziałem.
Co, ale mokre to jest, on to obślinił. Tak nie wolno.
Powiem tak, są dzielni, na razie wytrzymują, ale na razie to jest najłatwiejsze utrudnienie.
Nie no, takie piórko to...
Poczekajcie dalej, czekam na kolejne 2 minuty.
Ała, stary.
Jest ciężko.
Nie chcesz mi rozmasować barku może?
Jasne, podejdź.
Tak?
Rozmasuję.
O! I to mi się podoba! Ała! Ty jesteś chory jakiś?
<laughs> No chciałem ci rozklepać, trzeba mięśnie rozbić. Nie rób mi tak, proszę.
Jakoś skopa zapierdzielić?
Stary, nawet nie drgnę.
Czy wy się dobrze czujecie? Ja też tutaj jestem, trochę się boję.
A no tak.
Zapomniałem, że Dżejdżejka stoi tutaj. No.
Jak wasze bary?
Ej, JJ, naprawdę piecze.
Pięknie.
Pokaż, pokaż widzowi barek. Barek, bark.
Ale barek, <laughs> stary.
Zobacz, jaki barek, tutaj jeszcze flaszeczki stoją.
Otwieraj.
<laughs> Otwieraj ten barek.
Jak tam, Szaku?
No jest ciężko, boli, boli.
Ej, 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 wyżej łokieć, wyżej łokieć.
Nie chodzi się na siłownię, tylko dżejdżejka sama musi chodzić, to później tak właśnie jest, że bareczki siadają.
Właśnie nie, my z Krystianem. Nie, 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 my z Krystianem codziennie chodzimy, to Justyna tutaj oszukuje.
Tak, tak, nie chcę wam nic mówić, ale zimno mi w palce.
Czas na kolejne utrudnienie. A kolejnym utrudnieniem są klamereczki.
Nie.
Jakie klamereczki?
<laughs> Uwaga.
Do czego te klamereczki? Daj mu na nos!
Nie dawaj mi na nos.
Daj mu na nos!
Nie.
Pierwsza klamerka. O kurde,
No siema, mordo.
Nie fajnie.
Krystian tak samo?
Ja nie chcę na nos, dlaczego?
Ej, tobie wyszło
Kaczor Donald!
Siema.
Nie ma.
ciężej niż Szakowi.
No mam większą klemę. Gadam jak ze Smurfów Maruda.
Na ucho.
Aha, ła, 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 żartowałem.
Na drugie ucho.
Nie, no ja mam uszy stalowe.
O, rozmasujmy sobie.
Ła! Nie ma opcji. Jaki palec? Jaki palec? Za gruby mam palec.
Idealnie.
Ale się wkopałeś, ja rękę trzymam prosto. Nie, gdzie? Puszczę, puszczę.
Widzowie, jest ciężko, naprawdę.
Tak jest! Zostali oznaczeni. Gdzie wam się jeszcze klamerka zmieści? No to może na drugią.
Nie, ja już podziękuję z tymi klamerkami.
Jeszcze tutaj.
Nie fajnie.
Dobra, myślę, że tyle klamerek wystarczy, ale chciałam zaznaczyć, że tych klamerek nie możecie ściągać do końca odcinka.
Proszę panią, ile jeszcze?
Chłopaki są wytrwali, zobaczcie, ręce się trzęsą.
Ja bym sobie na kolankach jakoś kucnął. O, tak się oprę!
A można?
O rurę, ty masz wyżej, <laughs> jestem niższy, więc jestem lepszy.
A ja mogę sobie kleknąć?
Już pierwsze lifehacki tutaj powstają.
Nie wolno klękać.
Nie ma.
Słuchajcie, bo minęły 2 minutki, tak?
Tak.
Czas na kolejne zadanie. Kolejnym zadaniem jest przerzucenie telefonu
Nie, proszę, nic.
Zmiana ręki!
z ręki do ręki.
Zarąbiście! Bo ona już boli.
Nie.
Dobra, to ja pierwszy. Uwaga. 3, 2. Mam to!
Widziałeś to?
Ja nie chcę stracić telefonu.
No.
Ale porąbana akcja! To wyglądało źle.
Dawaj, Szaczku. Gotowy? 3, 2, 1.
Dobrze, dobrze!
<laughs>
Ale było przerzucone, co z tego, że tak lekko, ale było.
Amatorka pełną gębą.
Dobra, moim zdaniem zadanie wykonane w 100%. No dobra, no to zmieniliście rączki, teraz wam jest troszeczkę wygodniej.
Jest luz.
Czekamy 2 minuty i przechodzimy do kolejnego utrudnienia, a teraz już będzie tylko gorzej. Jak tam rączka?
Nie boli, jest pełen luz. Ja jestem mega silny, dziewczyno. Krystian nie ma szans, patrz na niego, jaki zmarszczony.
Co zmarszczony, co zmarszczony? Jak ja ładnie wyglądam dzisiaj.
Jesteś piękny, jak ja.
Zobaczcie w ogóle, jakie są widoki piękne.
Na tego Gargamela?
Szaku z kamerą.
Siemano, jestem słońcem tego miasta.
Widzieliście kiedyś?
<laughs>
Jak nie widzieliście kiedyś dzięcioła, to masz tu jednego, tu drugiego. <laughs>
Chłopaki, jesteście może głodni?
Nie.
Tak.
<laughs> Tak.
Bo mam dla was coś pysznego, tylko musicie dać mi chwilę, bo muszę to przygotować.
O kurde, robaki pewnie.
Dobra, to czekamy. Jeszcze nie jadłem na rusztowaniu. A ty?
No nie, dlatego jestem głodny.
<laughs>
Przygotowałam 2 biszkopciki, bitą śmietanę oraz kolorową posypkę.
Nie.
Ja wiem, co się szykuje, stary, nie?
O, będzie placek w łeb na 100%.
No, do... Ej, mi się wydaje, że to chyba troszeczkę dłużej niż 2 minuty kolejne, co?
No, z 4 co najmniej.
Proszę panią!
To już 4 minuty minęły.
Kto chce pierwszy?
Krystian, na pewno.
Czekajcie, ściągnę wam klamereczki z nosków.
O, dzięki. O, wow, ale może delikatniej, co?
O, od razu się lepiej.
Oni jeszcze nie wiedzą.
My słyszeliśmy.
No, także wiemy.
Akurat mi się chwyciło w lewą rękę, a wygodniej lewą ręką jest mi uderzyć <laughs> Krystiana.
Siema.
Dobrze mu tak, nie ma drugiego pewnie ciasta. Nie pluj.
Pyszne. Mam bitą śmietanę wokół.
Spokojnie, Szaku, dla ciebie też mam, już się nie denerwuj.
A ja już taki głodny, zazdrosny.
Ty to w ogóle duży chłop jesteś, więc chyba cały zjesz, co?
Na pewno. Uśmiech. To było przegięcie. Co tam jeszcze? Teraz zapałem.
<laughs>
Nawet dobre. Ile mi to siły dodało.
Ładnie wyglądacie, ale jesteście w ogóle... Jestem z was dzielna, że tak trzymacie te telefony dalej mimo tego.
No.
No już się robi ciężko, mówiąc szczerze.
Bardzo się robi ciężko jeszcze z tą bitą śmietaną wokół.
Ło, babyn.
No dobra, no to czekamy kolejne 2 minutki, już mi się trochę tutaj nudzi.
Tobie się nudzi? Naprawdę ci się nudzi?
Minęły kolejne 2 minutki, więc czas na kolejne zadanie, a jest nim zrobienie sobie selfie.
O!
Nie no.
Jedną ręką trzeba odblokować? Czekaj.
Dobrze wam idzie, dobrze wam idzie.
Nie rozpoznaje mnie Face ID?
No ciekawostka, jak ty tak wyglądasz.
Ciekawostka. O.
Nie no, że mi nie rozpoznało i muszę wpisać kod. Obróć mi.
Szaku! <laughs> Ja mam zadanie wykonane.
Dobra, Krystian.
Jak ja mam zrobić to? Muszę tak chyba obrócić.
No, musisz, musisz.
Jest!
Brawo! Zadanie wykonane w 100%. Tutaj gdzieś widzicie te fotki. Dajcie znać w komentarzu, która ładniejsza, Krystiana czy Szaka.
Proste, że moja.
Tak, tak, od razu.
Tak, tak.
No dobra, to czekamy kolejne 2 minuty. Teraz mam dla nich coś specjalnego.
Ja jestem ciekawy, co ona już przygotowała, jakąś głupotę.
O nie, nie, nie.
Co jest? Nie opuściłeś?
No stary, dlaczego miałem to zrobić?
Stary, ja nawet nie wiedziałem, co to jest.
Zimna woda!
W ucho?
O! Jest przegięcie. Powodzenia ci życzę.
Ja się mocno zaprę.
No, trzymaj go mocno. W ogóle zmoczyła mi telefon, mi się to zaraz wyślizgnie.
To nie do ucha, nie do ucha.
Bum, szakalaka!
Aaaa!
<laughs>
Nie mogę!
Na 10 metrach dostać wodą, to jest przegięcie.
Jeszcze wiatr się zerwał! Jak będę chory, Justyna.
To Justyna, kupujesz nam Gripex.
Ale przynajmniej trochę wam buzi umyłam z tej...
Dzięki. Tak, mi w szczególności potylicę.
Tak! Uchu miałem śmietany od cholery.
Ja chyba muszę więcej takich odcinków nagrywać, bo uwielbiam się nad wami znęcać.
A my chyba nie chcemy.
Nie, głosujemy, nie.
Nie. O, chyba że widzowie dobiją 30 tysięcy łapek, to się zgodzę.
30 tysięcy łapek?
35.
35 na luzie. Moi widzowie, nie ma problemu. Okej, minęły kolejne 2 minuty, więc gracie 3 po 3. Kto pierwszy musi z was przerzucić telefon z ręki do ręki, ale z obrotem 360.
Aha. Ja pierdzielę.
Nie.
3 po 3.
3 po 3.
A tak, zwycięstwo!
Krystian robi to jako pierwszy, uwaga.
Nie ma opcji.
Tak ma się obrócić, tak? 3, 2, 1. A! Spadł!
Tak!
Pat!
Haha, wygrałem?
Ja nie mogę, wygrałeś, możesz...
Tak.
Zwycięstwo! Mamy telefon!
Ja pierdzielę.
Stary, on jeszcze uderzył chyba w ogóle o słupek, tak słyszałem.
Ta, o diagonal na samym dole uderzył.
Co jest grane?
Łatwo.
Zostawcie łapkę w górę i lecimy zobaczyć na dół, co się z nim stało. Jak dobrze, że był basen, ale gdzie jest mój iPhone?
Nie ma.
Jest!
Jest?
Raz, dwa, trzy. I co?
Cały.
Cały? Szkiełko delikatnie pękło.
Szkiełko pękło.
Uuu!
Ale masz szkło hartowane i wyświetlacza nie ruszyło.
O, spójrzcie, jaka i buńka. <laughs> Na szczęście mua, udało się go ocalić. Zarąbiście.
Ale było blisko, nie?
Było mega blisko.
I jeszcze najlepsze jest to, że to w tą belkę uderzyło. W diagonal, tak?
Jeżeli wytrwaliście do końca, napiszcie, to był diagonal, iPhone jest cały. Na dzisiaj to było tyle. Szaku niestety wygrał.
Chyba stety.
No i co? Trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Elo!